Witam widzów w kolejnym odcineczku z CSGOSKINS. Jak to co odcineczek z CSGOSKINS możemy wygrywać skiny. Dzisiaj dwie M-ki do zgarnięcia. Co trzeba zrobić? Łapka w górę, subik, komentarz. Fajnie by się wbili na stronkę z kodem oczywiście ELzard. Dzisiaj sobie robimy od 10 ziko do kosy. Jeżeli doładujecie właśnie wraz z moim kodzikiem, to przy doładowaniu za minimum 10 ziko wbijecie aż do 4 konkursów, w tym 2 na kosę, więc naprawdę spoko opcja. Co odcinek u mnie z CSGOSKINS możecie wygrywać skiny. Przy doładowaniu właśnie macie z moim kodem 10% bonusu i darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Jeżeli jeszcze kodu nie używaliście, mnóstwo metod płatności. Daily case przede wszystkim polecam sobie codziennie odbierać skrzyneczkę i dużo ciekawych rzeczy, więc co, lecimy. 10 ziko do kosy, no ciężkie wyzwanie, ciężkie, ale do zrobienia jak najbardziej. Ojoj, nie tak. Bitwa, którą lubię, z 10 ziko, naprawdę jak dla mnie bardzo fajne z niej dropi. Let's go, let's go. O, Scream do nas dobył, zobaczcie. Screamek w bitwie i samu w bitwie, no i co za śmietanka, śmietanka po prostu, śmietanka internetowa. Lecimy, lecimy i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądać. Zapraszam Was też na live z CSGOSKINS, bo na live'ach rozdaję skiny, więc też warto wbijać. A my co póki co wychodzimy na prowadzenie i czy tą bitwę dowieziemy? Chyba tak, dowieziemy tą bitwę i naprawdę dobry początek. Mnożymy x2 swój kapitał i dołóżmy sobie jakąś po prostu skrzynkę za dychę. Może dołóżmy Embera i dołóżmy co, tak? A, nie starczy nam tak, co tak? Coś takiego. Ej, w sumie to jest spoko bitwa. Znów na 4 osoby musimy podryzykować. Lecimy z tym dalej, lecimy z tym dalej. Oczywiście cel to kosa. Czy się uda? Zobaczymy. Czy się uda? Zobaczymy. Ja nie wiem, czy wspominałem, ale jeszcze raz wspomnę wtedy, jak nie wspominałem, że na innych odcinkach z CSGOSKINS też możemy wygrywać skiny. Więc tak, wspominam. A my lecimy, my lecimy. Oczywiście próbujemy bot i samu, jebaniec, już dropnął tutaj skina za 6 zł. No to mi się nie podoba. O nie, to obrzydliwa flaga. Uuu. Uuu. I to jest super, to jest super. Chyba tą bitwę będziemy mieli. Tylko żeby tutaj nic się nie zwaliło nam. I naprawdę, no, końcówka może być mocna. No, proszę. Chyba to mamy, widzowie. Mamy to. I bardzo fajnie. Zrobiliśmy z dychy aktualnie już 60 zł. To jest naprawdę super road. No, tylko teraz tego nie zwalić. Z 6 dyszek już naprawdę... Ale byśmy dali w sumie same te skrzynki. I coś za... I emberka. O, pyk. 4 osoby jeszcze raz musimy tak zaryzykować. No, powiem wam, że to dobry road. Z dyszki już się kiedyś udało zrobić koskę. Więc, no, czyżby powtórka, czyżby powtórka. Zobaczmy, nowe skrzynki mamy. Zobaczymy, zobaczymy. Okej, to pierwsze rolnięcie też na naszą część. Okej. Jest dobry start, jest naprawdę dobry start. A łupka gałęźnica tu widzę. Oj, przebija, przebija tą awką gałęźnicą. No, to będzie ciekawa bitwa. Okej, digielek. Jakiś stan, minimal wear. Dobra, jest super. Mamy przewagę, widzę, mamy przewagę. No. I ostatnia skrzynka, no i kto wygra?
Mamy to? Czyżby? Mamy to, widzu. I proszę bardzo, 164 ziko z dychy. No, widzowie, ja to już zmieniam na 3 osoby bitwę. 164 ziko. Po kosę. Ty, a jakbyśmy dali po prostu Lunara? W sumie i coś za 15. Z AWP. Ty, starszy na coś takiego. Dobra, lecimy to. Lecimy w to, ja się nie zastanawiam. No, powiem wam, to jest mocarna bitwa. To jest mocarna bitwa. Bot Isamu, bot Michael. Let's go. Let's go. Naprawdę szczęście póki co nam służy. To tylko teraz. Kurde, chyba nie. Te USP, no. No ale awki jeszcze mogą odkuć, jak jakaś super poleci. No niestety, no niestety. Ta bitwa nam już nie posłużyła, widzu. Ta bitwa nam nie posłużyła. Wróćmy jeszcze, zróbmy jedno podejście z tej dyszki. Spróbujmy, spróbujmy. Spróbujmy może czegoś trochę tańszego, coś takiego polecieć. O tak. Dobra, tutaj jak to ładujemy z moim kodem 10% bonusu, to w sumie to git. Dobra, let's go. Coś takiego. W ogóle jak szybko do nas osoby dołączyły. Boże, jak szybko. Dobra, git, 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 git. Spróbujmy więc jeszcze raz swojego szczęścia. Okej, pierwszy drop naprawdę solidny. No, już zyskujemy przewagę. No, no, no. Jest dobrze, jest dobrze. Okej, goni nas. Goni nas pan Johan. Kurczę, trochę nas przegonił, no. Teraz to mi się on tutaj nie spodobał. O, jeszcze to holo dropnął. Ciężko będzie tu wrócić. Ten dropnął tą kokardkę. I wiecie, co jest najlepsze? Że z pierwszego miejsca skończyliśmy w sumie dzisiaj, w sumie teraz, na ostatnim miejscu, patrzcie to, jeżeli chodzi budżetowo, no to moja reakcja właśnie. Ogólnie dzisiaj bitwy nie były najgorsze na CSGO Skinsie. Przypominam wam, żebyście odbierali sobie tego Daily Case codziennie, no bo jednak darmowa skrzynka codziennie jest naprawdę spoko opcją. No ale szkoda, szkoda, że nie siadło to podejście, bo naprawdę było blisko, więc co widzowie, trzymajcie się, życzę miłego dzionka, cześć, cześć!